piątego października, czyli w najbliższą niedzielę, w studiu koncertowym Polskiego Radia w Warszawie odbędzie się wyjątkowe wydarzenie, Koncert dla Gazy. I dochód z tego koncertu zostanie przeznaczony na wsparcie Fundacji Lekarze Bez Granic. A dziś, na kilka dni przed tym wydarzeniem, porozmawiam z Eweliną Flintą, wokalistką, jedną z, jedną z zarówno uczestniczek, jak i organizatorek, inicjatorek tego wydarzenia, oraz Draginią Nadażdin, dyrektorką generalną Polskiego Oddziału Lekarzy Bez Granic. I zacznę od Eweliny. Kiedy wpadłaś na pomysł organizacji? To znaczy Ewelina upomniała mnie już przed tą rozmową, że była nie jedyną, a jedną z organizatorek, z inicjatorek tego wydarzenia, więc kiedy pojawił się ten pomysł i czy jesteś w stanie wskazać może jeden taki moment, kiedy na przykład e, śledząc doniesienia z Gazy uznałyście, że to jest ten moment, kiedy po prostu należy coś z tym zrobić i wesprzeć, mm, wesprzeć tych ludzi?
Wiesz co, mi, mi od jakiegoś czasu chodziło po głowie, żeby coś zrobić i cały czas myślałam sobie, że ograniczenie się do postowania to dla mnie jest jak mało, w sensie takim, że ja nie czuję, że mam realny wpływ, na, że, że mogę, że mogę, nie wiem, w jakiś sposób coś zmienić, nawet jeśli to jest kropla w morzu potrzeb w tej tragicznej sytuacji. I któregoś razu pomyślałam sobie, zaczęłam szukać po prostu informacji w internecie, siedząc gdzieś w kawiarni i chciałam się dowiedzieć, która z organizacji jest w Gazie, która tak naprawdę rzeczywiście tam jest i, i pomaga w tej chwili, właściwie no już od, od wielu lat. I znalazłam organizację Lekarze Bez Granic. Dość szybko jakoś wyobraziłam sobie, żeby to był koncert. Też pomyślałam sobie, żeby moja koleżanka i jej chór wystąpili na tym, na tym koncercie, żeby połączyć siły. Natomiast okazało się, że no, Gaba Kunert, bo o niej mówimy, dwa lata temu robiła rzeczywiście koncert i ja tego nie wiedziałam. To był już koncert dla Gazy. To, to już była ta współpraca, więc my tak naprawdę kontynuujemy tą współpracę. E, więc wiesz, to były właściwie, wiem, dwa dni, nawet nie, kiedy do Gaby dołączyła jeszcze Ewa Norman i tak jesteśmy w tym we trzy. E, następnego dnia już dzwoniliśmy do, do Dragini, do Lekarzy Bez Granic. E, I, i to, wiesz co, to tak naprawdę był początek sierpnia, więc tempo mieliśmy, miałyśmy szaleńcze i mamy do tej pory, ale to, co się dzieje, jakby już przerasta nasze wyobrażenie i naprawdę no nie, daje nadzieję, no daje nadzieję, że jest dużo dobrych ludzi po prostu, że, którzy naprawdę chcą coś zrobić.
Tempo szaleńcze, jak sama mówisz, ale w tym szaleńczym tempie udało się zebrać całkiem mocną ekipę, bo wystąpią w studiu Polskiego Radia między innymi Zalewski, Organek, Natalia Szroeder. Czy miałaś takie wrażenie, że ze względu na to, że jest to koncert charytatywny, ze względu na to, jaki jest cel tego koncertu, zebranie tej ekipy było może trochę łatwiejsze, że po prostu artyści, do których wychodziliście z propozycją, no, byli bardziej skłonni zgodzić się wystąpić i zarezerwować sobie ten dzień, mimo że była ta rezerwacja już z niewielkim wyprzedzeniem czasowym, niż w przypadku takiego standardowego koncertu?
Wiesz co, ja miałam ogromną nadzieję, że odzew będzie mocny, natomiast ja byłam naprawdę zaskoczona, że dzwoniąc do artystów właściwie usłyszałam, że oni nie są już w stanie tego wytrzymać po prostu, że oni muszą coś zrobić, bo, bo, bo jako artyści też, jako ludzie wrażliwi, yy, no, cierpią na to, że, że wiesz, no patrzą i, i, i zastanawiają się codziennie, co oni mogą, wiesz, i, i rzeczywiście właściwie wszyscy odpowiadali natychmiast.
Mhm.
Część tylko mówiła, poczekaj, sprawdzę kalendarz, a jak już się okazywało, że mają, że to jest wolny dzień, to, to, to dołączali i, i naprawdę ja byłam zaskoczona, bo, bo nawet wiesz, ja wczoraj usłyszałam od Kasi Sienkiewicz, że ona bardzo nam dziękuje, że, że ona może wziąć w tym udział i pomyślałam sobie, o matko, co się dzieje? No to jest piękne, naprawdę. No przepraszam, ja się teraz wzruszam. Już nie chodzi o to, że ktoś mi dziękuje, bo ja nie chcę tego, wiesz. Ja się cieszę, że ludzie do tego tak podchodzą, że mają takie stanowisko, że oni wiedzą, że to jest ważne i oni wiedzą, że, że realnie rzeczywiście mamy wpływ, bo pamiętajmy o tym, że my w tej chwili właściwie już sprzedaliśmy wszystkie bilety, a cały dochód na, z koncertu idzie na organizację.
Mhm.
To już w tej chwili jest osiemdziesiąt tysięcy, natomiast w tym momencie właściwie nagłaśniamy jeszcze bardziej zbiórkę i ona w tej chwili jest najważniejsza, bo, bo jakby potrzeby są ogromne, tam do miliona na, na Pomagam brakuje około czterysta tysięcy, więc nadal to jest bardzo dużo.
Do tych potrzeb i do działalności Lekarzy Bez Granic w Palestynie jeszcze przejdziemy, ale dopytam, tak ciągnąc ten wątek, a czy był ktoś, kto odmówił ze względu na, no może nie na to, że nie wspiera akcji, bo zakładam, że jednak takiej postawy nie ma wśród polskich artystów, ale że na przykład nie chce być kojarzony ze sprawą palestyńską?
Nie, nikt. Ale powiem Ci szczerze, że też w momencie, kiedy dzwoniłyśmy, starałyśmy się szukać artystów, którzy, o których już wiadomo, że, że popierają.
Okej.
Natomiast no nie, nie zdarzyła się taka sytuacja. Rzeczywiście były tylko kwestia tego, czy ktoś ma wolne i, i tyle. No, naprawdę każdy chciał w tym być i w pewnym momencie rzeczywiście powiem Ci, że y, y, okazało się, że tak naprawdę brakuje nam już czasu, że mamy więcej chętnych na koncert niż tego czasu, którego, którego, który mamy do dyspozycji.
Mhm.
Y, tak. No.
Jasne.
To teraz pytanie do Dragini. Lekarze od Granic jako organizacja działają w Palestynie, w strefie Gazy właściwie, już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, natomiast zakładam, że od dwóch lat ta, organiza- ta działalność organizacji w tym rejonie no jest zupełnie inna. Jak po, można powiedzieć, po wybuchu wojny, po rozpoczęciu tych regularnych już i zmasowanych ataków na strefę Gazy, zmieniła się działalność Lekarzy bez Granic w tym rejonie? Mam na myśli zarówno sposób działania, jak i skalę.
Zmieniła się w sposób radykalny, bardzo drastyczny, z tego powodu, że my na miejscu mamy tysiąc pracowników. Większość z nich to są Palestyńczycy, więc rzeczywistość tych ludzi się gwałtownie zmieniła, mimo tego, że to nie była dla nich pierwsza wojna, to nie był pierwszy atak na Gazę, ale pierwszy raz na taką skalę dzieją się zniszczenia i ataki i na szpitale, i na cywilów, więc nasi palestyńscy koledzy nie tylko leczą i pomagają ludziom naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę. To faktycznie tak wygląda, chociażby ze względu bezpieczeństwa, żeby zmniejszyć tą, tą liczbę ich przyjazdów do, do, do szpitali, do miejsca pracy. Po prostu pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę, a dopiero potem idą do domu. Jednocześnie cierpią tak jak wszyscy inni mieszkańcy Gazy. Jeżeli chodzi o brak jedzenia, to on ich też dotyka, bo nie, nie zawsze możemy dostarczyć im jedzenie. Jeżeli chodzi o utratę bliskich, utratę domu, to wszystko są ich już wspólne doświadczenia. Więc to jest naprawdę sytuacja, która jest dla nas jako organizacji niespotykana gdzieś indziej. I każdym ra-, za każdym razem, kiedy z naszej międzynarodowej ekipy ludzie przyjeżdżają do Gazy, a potem wyjeżdżają, opowiadają właśnie o tym, jak, jakimi dla nich bohaterami są palestyńscy koledzy, którzy również giną i, i tracą swoich najbliższych i pracują, pomagając ludziom mimo tego wszystkiego, co się dzieje, a właściwie właśnie tego, że tak się dzieje, jak się dzieje, że to są, że to są ogromne liczby też interwencji, o wiele większe niż by to wyglądało w bardziej spokojnych warunkach, niż to wyglądało przed rozpoczęciem wojny w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc to jest taka zupełnie dla nas nowa rzeczywistość i też taka rzeczywistość, która boli, która, która naprawdę Jak, jak, jak opowiadamy o tym, co się dzieje, to coraz bardziej brakuje nam słów, bo właściwie czujemy, że te słowa nie wystarczą. I dlatego właśnie ten koncert dla nas, tak jak Ewelina powiedziała, to jest wsparcie dla naszych działań w Gazie, ale dla nas to jest wsparcie nie tylko finansowe. To jest dla nas w ogóle ogromne wsparcie, że artyści wystąpią, że swoją, swoją sztuką, muzyką, słowem wyślą po prostu, wyślą taki mocny przekaz i do polskiego społeczeństwa, i do ludzi w Gazie.
Mhm.
I to jest coś niesamowitego z tym koncertem.
Jak,
Jestem bardzo, bardzo wdzięczna za ten koncert.
jakie są w tej chwili najpilniejsze potrzeby w Gazie? Czego tam najbardziej brakuje? Choć oczywiście wszyscy wiemy, że wielu rzeczy.
Brakuje przede wszystkim spokoju, tego, żeby zostało wprowadzone zawieszenie broni, żeby działania wojenne, ostrzały się zakończyli. Bo pamiętajmy, że jak my rozmawiamy, to cały czas się toczą działania, w, w szczególności w tym momencie na północy strefy Gazy i mieście Gaza. Nam, dla nas są ogromne, ogromne wyzwanie dla nas jest niedożywienie, czyli brak żywności, który dotyka i pracowników humanitarnych, ale przede wszystkim pacjentów naszych, bo to po prostu oznacza, że ci ludzie nie mogą normalnie powracać do zdrowia mimo pomocy, której im udzielamy, ponieważ my również nie mamy wystarczająco posiłków, żeby, żeby karmić pacjentów w szpitalach i jesteśmy uzależnieni od tego, co się, co, co mogą nam inne organizacje przekazać, jeżeli chodzi o, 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 o posiłki, albo co możemy właśnie zdobyć na lokalnym rynku żywności, gdzie po prostu tego jedzenia nie ma. Jeśli jest, to ono jest bardzo drogie, więc ludzie go nie mogą po prostu kupić. I to jest jedna z tych podstawowych rzeczy, że my po prostu walczymy również z niedożywieniem. Mamy terapeutyczne pewne rzeczy, żeby temu, żeby łagodzić te ostre niedożywienie. Natomiast mówimy o sytuacji, w której głód dotyka i pacjentów, i dzieci, i kobiety w ciąży, i kobiety karmiące, osoby, które są starsze, z niepełnosprawnościami, więc nie mogą nawet próbować dotrzeć do punktu dystrybucji żywności, a punkty dystrybucji żywności są w tym momencie z, z przywłaszczone przez jedną, jeden twór izraelsko-amerykański, którym po prostu Przybicie na te, na te miejsce dystrybucji żywności jest bardzo często równoznaczne z narażaniem się na utratę życia i zdrowia, ponieważ tam, tam ludzie również nie są bezpieczni. Po prostu są ostrzeliwani i, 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 i tak dalej. Druga rzecz jest oczywiście wszelaki, wszelaki sprzęt medyczny, woda pitna, ponieważ nie ma dostępu do wody pitnej, no, takiej czystej, no to musi być po prostu przeczyszczanie wody, żeby to się działo, musi być prąd, żeby był prąd, musi być paliwo do generatorów prądu. Więc to jest taki szereg rzeczy, które są naprawdę wyjątkowo potrzebne do tego, żeby ludzie mogli normalnie funkcjonować i żeby po prostu te niedobory i totalnie zniszczenia nie zniszczyli również ich, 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 ich zdrowia i życia. W tym momencie to jest sytuacja tak naprawdę niemożliwa, więc my pod tym kątem mówimy i o potrzebie rzeczy, ale też przede wszystkim o potrzebie takiego głosu, który przybywa ze świata i potrzebny jest też, żeby ten głos przybył ze, ze strony światowych przywódców, że Izrael po prostu nie może tego robić, że nie może niszczyć ludzi, że nie może niszczyć warunki do życia, nie można, nie może zabijać dzieci, cywilów, chorych, pacjentów, ale również lekarzy i pracowników humanitarnych.
Wróćmy do koncertu na chwilę i do Eweliny. W programie koncertu są występy wielu znanych polskich artystów, ale są też wątki palestyńskie, na przykład występ Jary Al-Nimer, czyli wykonawczyni z Palestyny. Z tego co wiem, ona od jakiegoś czasu mieszka w Polsce, ale w jaki sposób nawiązaliście z nią kontakt i w ogóle może przybliżyć historię tej dziewczyny?
Wiesz, Jara jest Palestynko-Jordanką.
Okej.
Mieszka już od jakiegoś czasu w Polsce. Zresztą ona też już brała udział w koncercie takim trochę mniejszym rok temu. Zaśpiewała z Pauliną Przybysz. Jeszcze na tamtym koncercie była w ciąży. Teraz już ma malutkie dziecko. Ona zaśpiewa na koncercie dwie, dwa utwory i to, to, to będzie coś... Zresztą wiesz co, ja w ogóle tak naprawdę chciałabym, żeby ona też ona mówiła za siebie, bo nie chcę, głupio mi jest o niej opowiadać.
Pewnie.
Natomiast to jest fantastyczna osoba i no ja byłam wczoraj na próbie chóru, gdzie było osiemdziesiąt osób. Jara, wszyscy, którzy czekali na swoją próbę, patrzyłam, ja sama byłam po prostu, no popłakałam się po prostu, wiesz, słuchając jej głosu, co i jak śpiewa, cały chór, no, nie, no, ogromne wzruszenie. I myślę, że to będzie też taki, taki moment bardzo ważny w tym koncercie właśnie, że ona, ona do nas dołączy.
Mhm. Wiem, że w planach macie też e, wiersze palestyńskich poetów. E, czy one mają być odczytane przez nich samych, czy przez innych uczestników koncertu?
Wiesz, tutaj nam się ten scenariusz jeszcze cały czas zmienia, bo tak jak ci mówiłam, to jest, to wszystko się dzieje na ostatnią chwilę. Być może te wiersze nie, nie będą na antenie, być może one będą tylko w broszurach, które dostanie publiczność, ale też będziemy na pewno je publikować. Na pewno będą świadectwa lekarzy, którzy pracują w organizacji Lekarzy Bez Granic. I to, to będzie. Będzie też wideo pokazujące pracę Lekarzy Bez Granic w strefie Gazy. Będzie też osoba, no, wspaniały artysta, którego poznałam niedawno na festiwalu Skrzyżowanie Kultur i spontanicznie w piątek dosłownie zaprosiłam go do, do zaśpiewania ze mną Redemption Song Boba Marleya i jest to Marokańczyk, nomad, Ayub Humana, wspaniały artysta. To jest taki człowiek, który mam wrażenie, że jest stworzony z miłości, radości i pokoju. Zresztą sami to zobaczycie, usłyszycie. I on też jest przeszczęśliwy, że może coś, coś od siebie dodać. Natomiast nie powiedziałam jeszcze jednej ważnej rzeczy. My od początku, jak robiłyśmy ten koncert, miałyśmy takie założenie, że albo wszyscy pracują za darmo, albo tego nie robimy, bo my nawet nie mamy jak tego sfinansować. My nie możemy, to znaczy, te, przepraszam, może to źle zabrzmiało, szukamy takich ludzi, którzy będą robić to za darmo, którzy wierzą w ideę. Nie mogłyśmy mieć sponsorów z wielu powodów, nie było czasu na to, więc to jest sprawa taka bardzo czysta. Naprawdę wyobraźcie sobie, że wszyscy rzeczywiście pracują za darmo. Ja nie mówię o artystach, nie mówię o reżyserze, o Michale Zada, o Michale Zadara. Mówię o kierownikach planu, mówię o muzykach, o reporterach, fotografach, dźwiękowcach, oświetleniowcach, makijażystach, fryzjerach, bo też zadbałyśmy, żeby, no jest dużo osób, żeby każdy się jakoś dobrze czuł. Wszyscy naprawdę pracują za darmo. I uwierz mi, te rozmowy były łatwe. To było, to było, ja czasami mówiłam tylko jedno zdanie i słyszałam tak, tylko kiedy to będzie. I nawet nie musiałam właściwie kończyć, bo zwykle miałam, wiesz, no taką regułkę, przepraszam, taką informację wydłużoną, przygotowaną i po prostu, którą odtwarzałam za każdym razem. Ale naprawdę w większości osób, wiesz, mówili, wiesz co, to jest karma, musimy robić takie rzeczy.
Wierzymy w to, chcemy być z wami, super, że to robicie, to jest ważne. Tak, znamy organizację Lekarze Bez Granic, tak, chcemy coś zrobić dla, dla Palestyńczyków, dla organizacji Lekarzy Bez Granic i cieszymy się, cieszymy się, to może źle znowu brzmi, ale że rzeczywiście to, to jest taka pomoc, realna pomoc. Zbieramy pieniądze i chcemy, żeby one wpłynęły na, na pracę organizacji Lekarze, Lekarze Bez Granic. No i to jest ważne, wiesz, że, że, że jest taka potrzeba naprawdę i że taka świadomość ogromna, co się dzieje w Palestynie, w Gazie i że naprawdę to już, no myślę, że wszystkie ręce na pokład, więc ro-, ro-, robimy co możemy po prostu, żeby, żeby to, to, żeby, żeby wprowadzić jakąś realną zmianę.
A możesz zdradzić, jakie utwory znajdą się w repertuarze niedzielnego koncertu?
Tak, po części. <laughs>
Po części pewnie.
Będą, tak, będą to utwory artystów oryginalne, czyli na przykład Kwiat Jabłoni zaśpiewa Dziś nie, nie pójdę wcześnie spać, albo znowu pomyliłam tytuł, ja cały czas mylę ten tytuł, przepraszam, ale Kasia mi powiedziała, że i tak wszyscy nadal mylą ten tytuł, więc jakby jestem w tej grupie. E, niestety.
Jeżeli ja go nie mylę, to dobrze powiedziałaś, ale może być tak, że, że też coś przekręcam.
Krzysiek Zalewski zagra Tolerancję Stanisława Sojki. I myślę, że no mogę już zdradzić, i tak zacznie się koncert. Krzysiek zaśpiewa Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać, życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć, z siebie samego trzeba dać. I będzie też, będą utwory, no wymieniamy. Chcemy też częściowo rzeczywiście umieścić utwory w języku angielskim, żeby osoby, które usłyszą ten, ten koncert może gdzieś za granicą albo będą na miejscu, czy będą też przy radioodbiornikach, czy w, usłyszą to, to w internecie, żeby też poczuły ten, ten przekaz, więc będzie to taki no, różnorodny, ale jednak utwory cały czas z takim bardzo humanistycznym przekazem.
Czy będzie tytułowe Sending You Light Melanie Demore? Bo właśnie wspomnieliśmy jeszcze o tym, że to jest no nawet nie tyle jakiś motto, co tytuł po prostu tego koncertu.
Oczywiście. Tak, będzie ten utwór. Wczoraj śpiewaliśmy ten, ten utwór na próbie.
No ja tylko miałam taki niesamowity widok, powiem Ci, że zostałam z Pauliną Przybysz, Gabą Kulką, Jarą. Reszta artystów akurat wczoraj nie mogła być na próbie. No widziałam osiemdziesiąt osób w chórze i na, na końcu przy drzwiach Gabę Kunert, czyli jedną z organizatorek tego koncertu. I miałam problem ze śpiewaniem, bo Gaba co chwilę po prostu zaczynała płakać, chowała się gdzieś za ścianę, po czym uspokojona wracała i znowu, <laughs> i znowu się chowała. Więc no, y, zastanawiam się, jak, my, jak to będzie na tym koncercie. Mam nadzieję, że jakoś się pozbieramy wszyscy, bo jednak chciałabym, żeby publiczność, która będzie w sali i ludzie, którzy usłyszą ten koncert w radio, żeby no, coś jednak usłyszeli, a nie tylko artystów, którzy <laughs> będą płakać non stop. Więc tak, będziemy się starać podejść jednak, Jezu, przepraszam, no ja sama się teraz popłakałam, sorry. <laughs>
No, emocje wymieszane z muzyką na pewno. E, dobra, to na koniec pytanie jeszcze do Dragini. E, jak można wesprzeć waszą organizację tutaj z Polski?
Organizację można wesprzeć oczywiście, jeżeli chodzi o działania w Gazie, poprzez zbiórkę. Zbiórkę, zbiórka się znajduje na pomagam kropka p l, można również wpłacić poprzez naszą stronę. Można również zostać takim regularnym darczyńcą, też poprzez stronę albo, albo, albo w spotkaniu z naszym fundraiserem, fundraiserką. Można też zrobić taką bardzo ważną rzecz, a to jest po prostu powiedzieć o tym koncercie, szerować informacje o tym koncercie i w ogóle pokazywać tu, dzielić się tymi informacjami, które my przekazujemy z, z Gazy, ze względu na to, że to jest tak naprawdę cały czas pokazywanie, że się o tych ludziach pamięta, że nie pozwolimy na to, żeby o nich zapomniano i nie pozwolimy na to, żeby po prostu e, przekreślono im, im, im jakimkolwiek możliwość życia, oddychania e, i, e, i przeżycia w Gazie. Więc to są rzeczy, które mają ogromne znaczenie. Każdy wybierze to, na co ma zasoby, na co, co jest dla niego dostępne, ważne. I dla nas po prostu te poczucie, że jesteśmy w tym razem, to też daje, daje nam świadomość tej sprawczości, że możemy zrobić jeszcze więcej, pomagając ludziom na miejscu i że możemy też po prostu dać taką możliwość, że się ludzie do tego dołączają, żeby działać wspólnie, żeby pokazać, że się nie zgadzamy na, na zabójstwa ludzi i na które ma miejsce w strefie Gazy.
Dziękuję Wam bardzo za rozmowę, a widzów odsyłam do opisu, gdzie znajdziecie szczegółowe informacje na temat koncertu, a także link, pod którym można wciąż, wydaje mi się, nie chcę powiedzieć czegoś, co jest nieprawdą, ale wciąż chyba można kupić bilety.
Ale jest ich naprawdę bardzo mało w tej chwili, może kilkanaście, więc zapraszam.
Trzeba się spieszyć.
Trzeba się śpieszyć, ale najważniejsza rzecz, najważniejsza jest zbiórka, o której powiedziała Draginja.
No właśnie, i link do zbiórki.
Tak, zdecydowanie.
Także niedziela, piątego października, Studio Koncertowe Polskiego Radia, Studio imienia Witolda Lutosławskiego w budynku Polskiego Radia w Warszawie. Dzięki jeszcze raz.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.